Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Nissana JUKE wyposażonego w silnik jeden sześć o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent dwadzieścia cztery. Kolejno w komorze silnika za obudową filtra powietrza umieszczony został komputer sterujący, powyżej elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, następnie filtr fazy lotnej, wtryskiwacze gazowe B R C oraz reduktor Genius M B zamocowany został pod akumulatorem. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve-Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz na życzenie właściciela usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Na zaślepce widzimy diodę sygnalizacyjną minimalnego stanu płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści, wysokości dwustu czterech milimetrów, co pozwala, żeby również koło zapasowe zmieściło się pod płytą bagażnika. Zawór tankowania usytuowany został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Nissan JUKE z instalacją gazową B R C.